W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, od dłuższego czasu żyję z wielkim problemem, który tak bardzo ciąży mi na sercu. Ciągle o nim myślę. On zatruwa mi każdą dobrą chwilę. Nie pozwala cieszyć się życiem. Mój problem czasem przysłania mi Ciebie, za co tak bardzo Cię przepraszam. Nigdy więcej nie chcę stawiać mych kłopotów na piedestale zamiast Ciebie. Wiem, że Ty jeden jesteś większy i ważniejszy od każdego mego zmartwienia. Ojcze, błagam, spraw, by zniknął mój problem. Dla Ciebie nic nie jest za trudne, nic nie jest niemożliwe. To, co tak bardzo mnie dręczy, dla Ciebie jest błahostką. Proszę, jeśli taka jest Twoja wola, pomóż mi rozwiązać ten życiowy węzeł. Tak bardzo wierzę w Twoje miłosierdzie. Panie, ufam Ci i wiem, że Ty pokierujesz moim życiem w taki sposób, by było to dla mnie dobre. Nie zawsze rozumiem wszystko, co dzieje się w moim życiu, ale każdy dzień pragnę przeżyć z Tobą, ofiarować Ci to, co dla mnie ważne. W Twoich dłoniach wszystko będzie tak, jak powinno być. Boże, w Twoje miłosierne dłonie oddaję mój kłopot i to, co się z nim wiąże. Oddaję Ci to, co dla mnie jest za trudne, czego nie mogę kontrolować. Odpuszczam mój stres, wiedząc, że z Tobą nic mi nie grozi. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!